Akcja numer 8. Gracze Moneyball tłamszą strzelca przeciwnej drużyny. Najpierw blok Macieja Prostaka, a następnie blok, zbicie Kamila Żórawskiego. Obaj zostają docenieni na jedną gwiazdkę. Na siódmym miejscu zestawienia jest Paweł Sołtysiak. Jego zagranie w obronie pozbawia rywali dwóch punktów. Ocena za akcję jedna gwiazdka. Akcja numer 6. Jeremiasz Leszkowicz potwierdza, że jest mocny w obronie. Kolejny spektakularny blok rzutu trzypunktowego zostaje oceniony na dwie gwiazdki. Akcja numer 5. Filip Mazurek krosowym podaniem otwiera drogę do kosza. Ocena za akcję dwie gwiazdki. Akcja numer 4. Paweł Sołtysiak popisuje się podaniem jak piłkarz ręczny. Partner z zespołu zamienia tego Magic Passa na trójkę. Ocena dwie gwiazdki. Akcja numer 3. Dynamiczny eurostep Klima Averkina zamieszał obroną. Ocena za akcję 3 gwiazdki. Na drugim miejscu zestawienia akcja Rzuć i idź w wykonaniu Michała Kraszewskiego. Sprytna ucieczka przed czapą zostaje oceniona na 3 gwiazdki. Akcja numer 1. Zestawienie Top Action z 16. kolejki wygrywa blok do deski. Czapa No Mercy w wykonaniu Nikity Oksamytnyja zostaje oceniona na 4 gwiazdki.